Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i zajrzymy trochę do czasów współczesnych i do historii. W dzisiejszym jeszcze supermocarstwie pierwszym poinformowano nas, że obecnie urzędujący człowiek na stanowisku prezydenta rozchorował się na y, chorobę niedawno jeszcze słynnego małego chińskiego przyjaciela i nagle się dowiadujemy, że zrezygnował z rejsu prezydenckiego, nawet mimo tego, że już w wielu stanach nie można zmienić kandydata. Jak już się zdeklarował, że będzie startował, no to musi. No to już to przedyskutowałem w ostatnim filmie, że elity się zdegenerowały na zachodzie, zwłaszcza i ludzie też, i wszyscy się mamy za idiotów i oszukujemy. No ale teraz przyszła mi na myśl jeszcze jedna rzecz. Wiadomo, co się stało po śmierci pierwszego cesarza Chin w dwieście dziesiątym roku przed naszą erą, kiedy Qin Shi Huangdi umarł podczas jednej ze swoich e, objazdówek po wielkim kraju, który zjednoczył, to jego dwaj główni ministrowie, eunuch Zhao Gao i minister Li Si, doszli do wniosku, że ukryją jeszcze na jakiś czas śmierć cesarza i używając jego pieczęci, jego rozkazów, wydali wyroki skazujące na banicję albo karę śmierci na niewygodnych dla siebie urzędników i generałów, żeby potem zacementować swoją władzę i wpływ na następcę pierwszego cesarza, jego zepsutego syna, od którego właśnie wzięło się chińskie przezwisko zepsutych dzieci, Mały Cesarz. Mali cesarze i małe cesarzowe, tak Chińczycy nazywają zepsute dzieci. No ale e, wracając do głównego tematu, widzę właśnie, może się mylę, ale widzę obecnie analogię, że nic nie wiemy, co się od iluś dni dzieje z obecnym oficjalnie panem prezydentem. Wiemy, że ostatnio najlepiej to nie wyglądał. Czy on żyje, czy nie żyje, nie wiemy, albo czy może jest już w stanie wegetatywnym. I dlaczego zrezygnował tak nagle z rejsu prezydenckiego? I to też nie, nie wiemy o tym bezpośrednio od niego, tylko pośrednio. W związku z tym zadawanie pytań, czy koleś jest wśród nas, jest jak najbardziej zasadne, czy jeszcze jest wśród nas, a y, zachowanie obecnej elitki, która jest przy nim i za, stała za nim podczas jego rządów, jawnie y, y, współgra z takim zachowaniem, jak na przykład ministrów Zhao Gao czy Li Si, którzy w dwieście dziesiątym roku przed naszą erą zataili na pewien czas śmierć pierwszego cesarza, by załatwiać swoje interesy i umocnić swoją władzę. No a potem śmierć obu tych panów była tragiczna, i jednego i drugiego, ale to na przyszłe historie, wspaniała historia o ludziach.
I tutaj, jak widzimy z historii, jest mnóstwo analogii. Technika się zmienia, zabawki, którymi się bawimy, się zmieniają, ale nie zmienia się natura ludzka i ludzkie gry. Polityka to nic innego jak najbardziej śmierdząca kuchnia na świecie, więc nie ma niczego dobrego, co po niej oczekiwać. Żyjemy w ciekawych czasach. Warto rozważyć także tą możliwość, którą przedstawiłem w tym filmie, że tego pana Józia już z nami nie ma, albo jest już w takim stanie, jakby go z nami nie było i elitka właśnie, co za nim stoi, rząd, który widzimy, rząd, który nie widzimy, pracuje nad tym, by to wszystko zamaskować i pozałatwiać sprawy na własną korzyść. Niczym przykłady z historii typu pan Lisy i Zhao Gao. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.